Hejka moi drodzy, z tej strony Deseo, witam Was w kolejnym odcinku z naszego BTB Pierwsze Miejsca. Jesteśmy w Persji custom pod tytułem The Tale of the Lost Brother. Poszukujemy, słuchajcie, zaginionego brata. Ostatnio tutaj przekręciliśmy sobie ten zawór i dzięki temu otrzymaliśmy dostęp tutaj na samą górę, żeby zabrać jeden z artefaktów. Natomiast nie wiem, czy pamiętacie, właśnie w poprzednim odcinku udało mi się zbaczyć to. Wskoczyłam na samą górę, ona jakby zabrała, słuchajcie, tą klepsydrę. No i wyskoczył nam taki ala duszek. Nie wiem, czy dałoby się ukończyć to w ten sposób, być może, natomiast no, taka ciekawostka. Jakbyście chcieli sobie zobaczyć, to zapraszam do poprzedniego odcinka. Natomiast my zrobimy to tak, jak należy, po Bożemu. Tak, mamy, słuchajcie, o właśnie, tylko właśnie ja nie zauważyłam, czy tutaj, czy to było wcześniej, słuchajcie, otwarte? Klepsydra czasu, mamy dwie. Pytanie i mamy piaski czasu. Pytanie, moi drodzy, czy... O, gdzie ja mam to dać? Gdzie ja mam to, słuchajcie, włożyć? Gdzie mam zlikwidować duszka? Bo tego nie wiem. Słuchajcie, kichać mi się chce. Wiosna idzie, a mi się kichać chce. Zanim, słuchajcie, wskoczę do wody, to... Tak, ona zdecydowała, słuchajcie, za mnie. Zanim ja wskoczę do wody, chciałabym jeszcze zobaczyć, bo nie sprawdzałam. Właśnie, widzicie te kładki tam? Co tam jest? On już zniknął? Nie chce mi się wierzyć. Bo tutaj nas... Tam są jakieś zamknięte drzwi, widzę, wrota. Tutaj nas nie było. Ja od razu poszłam jakby w inną mańkę. A, tu będziemy chyba te klepsydry czasu wkładać, tak? Dobra. Okej, czyli potrzebujemy 4. To jest bardzo dobra informacja. W sumie to mogłam sobie tam wskoczyć do wody, bo nie wiem, nie mam teraz pewności, czy gość... Mogłam ładnie zrobić to z rolem. A, jeszcze tutaj mrówki cholerne. Teraz pytanie, moi drodzy, gdzie mam iść? Dlaczego? Dlatego, że... O, tutaj jest wyjście. Dlatego, że ostatnio otworzyłam sobie jedne z drzwi, w których jakby, no, nic nie było. Więc może przejdźmy się tam raz jeszcze. Nie wiem. Nie wiem, to było gdzieś tu? To było gdzieś tu chyba, nie?
Bo tutaj? Tutaj. Ale jeszcze tam chyba dalej coś jest, poczekajcie. A, to jest teraz otwarte. Okej, okej, okej. Może ja już to miałam otwarte, ja nie pamiętam? Ciulwi. Zobaczmy, co tu jest. O nie, na pewno mnie tu nie było. Jesus. Desert Eagle. I tak naprawdę Desert Eagle. Trochę by byłoby mi go szkoda. On tu przyjdzie w ogóle? Może by było warto go... Jeszcze... Nie, on tu nie przychodzi. No to dobrze, słuchajcie. Chodźcie, będziemy go tędy naparzać. No i zaciął się i bardzo dobrze. <gasps> O nie! Będziesz tu natrąbiał? Ale to chyba nic mi nie zrobisz, co? Nie, no to git. Słuchajcie, możemy w niego walić i walić. W sumie popatrzmy sobie na Larę, to ładniejszy widok. Okej. Padł. A tu coś było? Apteczka. No i dobrze. Powiem wam, jestem, nie wiem, czy ja już to mówiłam, bo w sumie tak długo nagrywam tą Persję. Jest jakaś klapa w ogóle. Bardzo długo. Bardzo jestem zachwycona. I to co, tego nie wezmę? Nie. Jestem zachwycona wykonaniem tego customu. Tylko wiecie, ja oceniam te customy, bo w sumie nigdy o tym nie mówiłam. Z tego, co ja się tam orientuję, nie wdrażałam się nigdy w temat. To jakby teksturami jest jakby też ten ranking chyba za osoby, które jakby robią tekstury. Do tego nie chcę was wprowadzić w błąd. No i są osoby, które tworzą na podstawie tych tekstur, tak, do danej tematyki customy. Jakby ja tu oceniam wszystko. Nie rozdrabniam się, wiecie, że osoby odpowiedzialne za tekstury. Jestem zachwycona wszystkim. Jeżeli tak jest i osoba tworząca custom nie zajmuje się tym od zera, od A do Z, czyli teksturami, postacią Lary i tak dalej, i tak dalej, no to jakby no, nie będę tutaj tego rozdzielała. Ja oceniam wszystko, grając w te customy. No i moim zdaniem no, Persja miażdży. Miażdży konstrukcję. Nie wiem, gdzie ja spadnę. Uuu. <gasps> O, w mordę, aż dwóch? No bez przesady. Ej, nie. Wiecie co? Weźmy, spróbujmy chociaż jednego, nie? Żeby z tego... Tylko teraz pytanie. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba kompletnie w nic strzelać z tego Desert Eagle'a, czy tam Magnuma.
Bo będę wtedy w czarnej, ale zostawimy sobie tego save'a, także spokojnie. Czy ty mnie, chłopie, już zostawisz w spokoju? Kurde, bardzo mocne, bardzo mocne są te ciule. A to trzeba, widzę, go tak chyba kajtować, wiecie, góra, dół, góra, dół. Dobra, padł. O, mamusiu. Tu jest ewentualnie, widzę, powrót, ale tak... Wskoczyć na niego to tak niekoniecznie. O co tu chodzi? Co my tu mamy? Dobra, są jakieś drzwi otwarte. A tu? Tu jest coś do wysunięcia. Tak? No wysunę to tylko... Może to jest, wiecie, dobra, to jest chyba na powrót. Okej, ja chyba czaję. O kurde, nie powinnam była chyba dwa razy tego wysuwać. Zaraz zobaczę, czekajcie. Pokaż mi to. Co to jest? Czy to jest na powrót? Tak, to jest na powrót, okej. A coś za tym jest? Nie. Dobra, no to chyba tylko nam pozostają tamte drzwi do ogarnięcia. Co my tam? A, to jest przycisk. No dobrze. Coś się podwyższyło bądź obniżyło i być może, słuchajcie, będzie to klepsydra czasu. Tak mi się wydaje, że chyba sobie... Aha, to trzeba chyba przestawić do samego końca. Wydaje mi się, że to będzie ta klepsydra. I teraz dzięki temu będziemy mogli ją wziąć, to już będzie, słuchajcie, trzecia. No i pytanie, gdzie jest czwarta? Myślę, słuchajcie, myślę intensywnie. Może coś się gdzieś otworzyło znowu, tak jak tutaj, wiecie. Miałam drzwi zamknięte, tylko tak próbuję sobie przypomnieć, gdzie tu mogłabym jeszcze iść. I tak nie bardzo potrafię sięgnąć pamięcią. No i to teraz trochę potrwa, zanim ona się, słuchajcie, stąd wykapućka. Gdzie tutaj było? Myślę, sełko. Może były jeszcze jakieś drzwi, słuchajcie. Bo po drugiej stronie to my byliśmy. Dzięki temu jakby dostawaliśmy się chyba na samą górę. O, czekaj, tak? Okej. I tak? Tak, miałam rację, słuchajcie, zabieramy to. A może tam było coś jeszcze, czego nie zauważyłam u góry?
Chyba było po drugiej stronie, prawda? Wejdę sobie jeszcze raz tam na górę, bo może jest coś, wiecie, czego ja po prostu nie widziałam. No i już. To było tutaj? Tak, to było tutaj na 100%. Kurczę, jakiś psiunek mi szczeka na dworze. Ale powiem wam, że jest mi dość w miarę duszno. Jak to się szło? Gdzieś tu z okna? Tak, z okna, okej. Ja to zapiszę. Niech będzie. Dobra. Okej, spróbujmy w takim razie. Znowu będę musiała tymi żyrandolami. Bo tam żeśmy byli. Aha, bo to jest to samo, dobra. A da się bezpośrednio tam? Czekajcie. Muszę to robić tak naokoło. Ona tu nie przeskoczy? Czekaj to. To jest chyba inna droga, tylko dookoła. Z innej jakby strony. Spróbuję, dobra? Może mi się coś pochrzaniło. Tam byliśmy. Nie, tam nie byliśmy. Coś mi się tu... Coś mi, słuchajcie, dzwoni, ale chyba tędy można. Coś mi dzwoni, ale chyba nie wiem, nie w tym kościele. Czy to jest tu? No tak, tu na pewno były te klepsydry, znaczy klepsydry, Boże. Tak, no ale... Ale jedna jest wsadzona, dobra. Dobrze, że się tu wróciłam. Kurczę, a tu są w ogóle jakieś sekrety? Bo tak... Aha, no secrets. Ja nie pamiętam, czy w poprzednim odcinku udało mi się zdobyć wszystkie. Jeżeli nie, no to trudno, a jeżeli tak, to bardzo się cieszę. Już tego nie pamiętam, przysięgam. Dobra. Mhm. Pięknie to wygląda. Ja się nad tym rozpływam po prostu.
Okej. Wrota nam się, słuchajcie, otworzyły, więc lecimy. Tylko co, z tych żyrandoli się tam dostanę, rozumiem? Powinnam przynajmniej. Spokojnie, Larcia, słuchajcie, nam doskoczy. Bez żadnego... Nie było, słuchajcie, nie było pytania. No, dobra, to będzie chyba tricky, albo ja sobie coś nie radzę z tym skokiem, albo jakaś inna droga. Czekajcie, najbardziej wysunięte miejsce. No nie, no to jest najbardziej wysunięte miejsce. Bardziej się nie da. Dobra, udało się. Trzeba było po prostu pułapki wyciągnąć w ostatnim jakby momencie. To co, lecimy. Na pewno będą jacyś przeciwnicy, tylko ja nie mam nic Desert Eagle. Chociaż nie ma nikogo, okej. Tu jest coś do rozwalania, okej. Pytanie teraz, które, co i jak? Czy to z obydwu stron? Nie, tylko z jednej. Nie, z obydwu, niestety. A tu? O kurde. Pytanie, które? Czy to ma jakieś znaczenie? Wiecie co, no zrobię, słuchajcie, wszystkie, no bo cóż. Jeszcze raz. Zrobimy, zobaczymy. A nuż widelec nie ma znaczenia, jaka kolejność. Jakby nie słyszę, aby się cokolwiek robiło. W ogóle podgłośnię sobie może te słuchawki. No nie, nie, nie słyszę. Nie wierzę, że to byłoby tak proste. Szczerze mówiąc. O, a jednak. A jednak, moi drodzy, o to nie tu. A grobowiec nam się tworzył bardzo dobrze. Aha. Czy tam jest jakaś woda? Bo fajnie by było skoczyć. Wiecie co? Jest woda na główkę. Jest oprócz tego lawa oczywiście. Trzeba by było gdzieś skoczyć. Spróbuję tak.
Raz kozie, co? O, nie, dobra, nie, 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 nie. Jeszcze raz. Pięknie. Żółto dość. Jest wyjście do lawy. Tutaj, okej. Pięknie to. <gasps> Okej, okej, przecież to dziołcha. Dobra. Mam jeszcze tą różdżkę. Może różdżką? HP bym sobie podleczyła. Okej, o! Ale to się da zabić? O! Nie wiem tylko, czy ja... Nie, chyba ja go, wiecie co? Ja go chyba nie trafiam. To jeszcze raz. Ja go chyba po prostu nie trafiam. Na tego chyba różdżka działa. Okej. A na tego zdecydowanie... O, teraz mi nie trafia, widzicie to? Tylko czy ja jego trafiam, to jest pytanie. Chyba też nie. Czy to się skończy, czy oni... Może oni... A, jest, okej. O, nie, nie, nie. Tak, żeby mnie, słuchajcie, tak jak tamten. Mogę sobie tak stanąć, że nic mi nie będzie robił? O, właśnie. Kurde, gitara, słuchajcie. Ale mają bardzo dużo HP. Dziwne, że różdżką nie dało się ich zabić. Tyle by było... Wiecie, wolę sobie tą różdżkę zostawić, jakby nam miał znowu jakiś boss wyskoczyć. Swoją drogą tekstury bossów jeszcze nigdy takich nie widziałam. Przypuszczam, że są właśnie stworzenia do użytku właśnie tych persjowych customów o tematyce Persji. Natomiast ten boss, który był tutaj, którego różdżką rozwalałam, super był zrobiony. Mega mi się to podoba. Mamy dwie gwiazdki. Czy tutaj coś jest? Teoretycznie wiecie, no, a tam jest jakiś dzbanek. Ale czy ja się tam dostanę? Teoretycznie wiecie, nie wiem, czy ona tam przeskoczy. Przeskoczy. O, jest. Teoretycznie nie ma tu żadnych sekretów, tak? A jeszcze tam jest... O! Dobra, zaraz to wezmę. Nie ma żadnych sekretów, ale znajdźki zawsze, słuchajcie, na propsie, prawda?
Przepraszam Was bardzo, bo właśnie przeczytałam w ogóle kilka komentarzy odnośnie poprzedniego odcinka, że no, że to nie była ta desełko, także przepraszam i obiecuję poprawę. Mam nadzieję, że nie będzie już takich mało optymistycznych odcinków, bo przecież robimy to po to, żeby cieszyć się grą z rozgrywki, a nie żeby się, nie wiem, jakoś tutaj byleby, słuchaj, cisnąć do przodu. To nie o to chodzi. Także będzie dobrze, moi drodzy. Zobaczmy, co tutaj jest. A cóż to? A to znowu te A, dobra, tu musimy włożyć te piaski czasu. Okej. Oh my god. Wygląda to sztos. Wow. Aha, i to mnie... No to ale tego to sobie raczej nie zabijemy, nie? Wow. Chcę jakąś dużą apteczkę. Gdzie tu są duże apteczki? Full. Okej, tu są jakieś przyciski, więc chyba to nie chodzi o zabijanie tego czegoś. Tam jest następny przycisk. Dobra, a ja tu spadnę. Nie. O Jezu, to mnie podpali. Oj, tu chyba, słuchajcie, tych apteczek to trochę zużyję. W sumie od czego... Aha. I teraz pytanie, czy ja mam ich zabijać, czy ja chcę ich zabijać? No jak będą mi tutaj, o, wiecie, przeszkadzać. O nie! Kuźwa. Tylko tak naprawdę nie wiem do końca, co to robi. Aha. Nie, no to takie... Tutaj to są... A tam jest jeszcze jeden przycisk. Dobrze. Wow! Wow! Fajnie ta śmierć wyglądała, muszę wam powiedzieć. Mega fajnie. Ej, on mi chyci znowu? Tu jest ostatni przycisk. Słuchajcie, no są takie tu kładki, ale wszystkie drzwi są pozamykane. Kwestia teraz, czy to mi się pootwiera? Nie. Patrzcie, to jest pozamykane. Są jeszcze tutaj jakieś. Nie kumam. Co ja mam tutaj zrobić, żeby to się, nie wiem, otworzyło? Chyba że tam jest otwarte. Czekajcie. O, kurde.
Teoretycznie mogłabym sobie go zabić chyba. Tylko tak się zastanawiam, czy ja chcę. Tak, jest otwarte, dobra. No okej. Mhm. No jeszcze jakieś, słuchajcie, nożyki. Stary, słuchajcie, sposób. Tego się chyba nie dotyka, co? Tylko przycisk. I teraz pytanie, czy kolejne się otwierają w związku z tym. Sprawdzimy to. Nie. Żebyś mnie tylko... O, jest, następne faktyko. Dobra. Żeby mnie, słuchajcie, tylko nie dziabnął. Ale... O! Dobra. No jak mnie, słuchajcie, podpali, to będzie hit. Kurde, słuchajcie, żrę te apteczki jak... Dobra, mamy już drugi przycisk, tylko do czego mnie to prowadzi? No to jest pytanie. Może jakieś przejście się docelowo otworzy, którym sobie po prostu ucieknę. Które teraz? Tamto, tamto, okej. Ale piękna sala. Naprawdę przepiękna sala. O, sobie może przez to przenikać. No to pozdro. Dobra. Tylko że pytanie jest takie, właśnie, że ja nie widziałam kolejnych drzwi. Czyli to się niszczy, tak? Znaleźliśmy zaginionego brata, moi drodzy. Nareszcie. Kurczę, super tutaj twarze wyglądają, bo w wielu TR-ach no te buźki są w customach no, okropnie zrobione, a tutaj bardzo jest, widzę, nałożony nacisk na to, żeby te tekstury były w wysokiej rozdzielczości. Super.
Moi drodzy, custom jest jeden z piękniejszych, jakie widziałam. Jest naprawdę przecudowny. No to ode mnie dycha, moi drodzy, tutaj nawet nie ma co mówić. Jest to piękna historia poprowadzona, świetna. Od początku do końca wszystko jest wyważone. No wiadomo, że dla kogoś może być tutaj za dużo tego wszystkiego w tych perskich klimatach, wiecie, że tak nadziabane tych wszystkich szczegółów, ale mnie się to osobiście do tego perskiego klimatu bardzo, bardzo podoba. Ma to swój urok. Ja tutaj w zasadzie nie mam nic do dodania. No dziesiątka jak nic. Świetne. Po prostu świetne. Także no to kolejna dycha ode mnie. Moi drodzy, przed nami będzie kolejne BTB, którego się już niestety boję. Boję się, nie będę Wam zdradzała, jaki to jest klimat, pewnie sobie albo wiecie, albo sobie sami zgooglujecie, dlatego że to naprawdę nie są zupełnie moja, to nie jest moja tematyka. Natomiast przy ocenie na pewno będę próbowała się jakby odciąć od tego, że coś nie jest w moim guście. Także <laughs> zobaczymy, jak mi siądzie następne BTB. No i co, moi drodzy, to na tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy Wam się ten custom podobał. Wybaczcie za tak długą przerwę w trakcie go rozgrywania go. Natomiast no, mam nadzieję, że to się już nie powtórzy. Miejmy, słuchajcie, taką nadzieję. Dobrze, to wszystko, moi kochani, i do usłyszenia. Pa, pa.